Dzień dobry, dzień dobry, vlogowe podejście numer pięćset osiemdziesiąt cztery. A tak serio to zabieram się za kręcenie już nie pierwszy raz, ale albo przez moje nieogarnięcie, albo nie wiem już na co to zrzucać. Nie wychodziło mi montowanie filmów, gdyż e, nagrywałam, później zrzucałam to na kompa i okazywało się, że połowy filmów nie ma, więc nie miałam z czego nagrywać i to trochę mnie zniechęciło. Przychodzę do Was z takim codziennym vlogiem. Planujemy też taki krótki wyjazd nad morze, więc może jakieś e, mi się uda e, przebitki nagrać z tego wyjazdu. Co prawda będzie to taki bardzo chillowy i rodzinny wyjazd, więc nie wiem, czy będę dużo nagrywać, ale jakieś tam urywki mam nadzieję, że uda mi się nagrać. I chciałam Wam pokazać mój ostatni zakup dresowy. Miałam problem od dłuższego czasu, żeby znaleźć fajny komplet dresowy ze spodniami, które nie będą wyglądały na za duże. Szukałam w wielu sklepach, mierzyłam wiele, wiele, wiele sztuk tych dresów i niestety w większości przypadków X S nawet wyglądała, wyglądały jak X L, więc były sporo za duże, ale wreszcie udało mi się znaleźć spodnie, które wyglądają, wydaje mi się, że całkiem spoko. Ten zestaw, który mam na sobie, właśnie ostatnio sobie zakupiłam. Dresy pochodzą ze sklepu Reserved. Spodnie wyglądają tak, mają kieszenie, ściągacze, jest to rozmiar X S. Kolor beżowy, taki jasny, to też jest na plus zdecydowanie. Kaptur, bluza. I myślę, że całkiem, całkiem spoko to wygląda. Cena tego dresu to sto, Boże, sto sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć złotych za bluzę i za spodnie. Co do jakości materiału, to nie jestem pewna, czy one będą takie super po praniu, bo trochę się obawiam, że materiał może się kulkować, bo jest dosyć cienki. No ale zobaczymy. Cena też nie jest jakaś taka y, bardzo wysoka, no ale mimo wszystko chciałabym, żeby jednak to nie były takie spodnie jednorazowe, znaczy dres jednorazowy, tylko żebym trochę w nich pochodziła. Y, zobaczymy, przetestujemy, bo właśnie tak one się prezentują z bliska, ten materiał. W planach mam dzisiaj spacer, bo jest ładna pogoda, więc trzeba korzystać, póki jeszcze jest. I może zabiorę się za pakowanie rzeczy na wyjazd. Nie lubię tego robić, ale niestety muszę. Jakoś zawsze mm, za dużo rzeczy biorę, bo boję się, że czegoś mi zabraknie i jakoś tak nie umiem wyliczyć. Mimo tego, że jadę na przykład na dwa trzy dni, to zabieram zawsze ogrom rzeczy, ale jakoś tak mam. Yy, I co jeszcze? No wyjdzie w praniu pewnie, co będziemy robić, nie? Tutaj wrzaski yy, zabawy, ciąg dalszy.
Kawę już mam i tyle chyba z tych przyjemniejszych rzeczy. I niestety zabieram się za pakowanie. Muszę pomyśleć, co powinnam wziąć. Prognozy są całkiem optymistyczne. Ma być w miarę ciepło, ale różnie to może być nad morzem z tą pogodą, więc i pewnie taki ciepły jakiś polar, misiek, fantastyczny zresztą z uszami, może się przydać. Lepiej być przygotowanym, niż później marznąć i chorować, prawda? Także bierzemy się do roboty. Kawka będzie tutaj mi umilała tę jakże nieprzyjemną czynność. No nie lubię, nie lubię. Ale dam radę. Niestety w sierpniu nam urlop trochę nie wypalił, były plany, ale nie wyszły i stwierdziliśmy, że jeszcze na początku września spróbujemy pojechać właśnie do Trójmiasta i jedziemy na cztery dni, właśnie zatrzymujemy się w Gdyni. Mamy wynajęte mieszkanie z Airbnb. Mam nadzieję, że pogoda będzie chociaż taka spacerowa. Prognozy są w miarę dobre. Ma być słonecznie. Ważne, żeby nie padało, żebyśmy mogli sobie pospacerować, bo raczej um, opalania nie przewiduję. Już jestem z powrotem, musiałam ratować dziecko, które ćwiczy obroty z brzucha na plecy i czasami jest uderzenie, więc generalnie kask by się przydał, ale sytuacja już jest opanowana, już jest uśmiech, także mogę mówić dalej. Co prawda nie pamiętam, na czym skończyłam. W każdym razie zatrzymujemy się w Gdyni, pojedziemy jeszcze do Gdańska, spotkam się też z koleżanką, która właśnie mieszka w Trójmieście i rzadko się widujemy. I co? I pewnie będzie taki fajny, pozytywny, mam nadzieję, wyjazd, pospacerujemy, zjemy dobrą rybkę, pozwiedzamy trochę. Ja Trójmiasto bardzo lubię. Szkoda trochę, że właśnie nie wyszło nam, nie wyszedł nam wyjazd w sierpniu, bo jakieś może kąpiele morskie i opalanie by było grane, ale jak nie, no to trudno. Fajnie, że młoda zobaczy morze, bardzo się cieszę i w ogóle jakoś tak lubię klimat naszego morza, mimo tego, że często tam pogoda jest, nie chcę powiedzieć tragiczna, ale różnie bywa z tą pogodą, ale jakoś tak lubię po prostu klimat. Fajnie o tyle, że nie będzie już sezonu i będzie mniej ludzi, to na pewno na plus, bo tłumów jakoś tak nie, no nie przepadam, chyba nikt nie przepada za takimi tłumami. Także tak, a my chyba teraz będziemy zaraz spadać na spacer, ale jeszcze jak już tutaj siedzę na macie, to Wam pokażę mm, fajne książeczki, które ostatnio kupiłam dla małej. Jest to seria y, Dobra książeczka dla dzieci akurat w tym okresie życia, czyli sześć dwanaście miesięcy, ale z tej serii są jeszcze dla dzieci młodszych i starszych. I one są akurat bardzo fajne, ponieważ jest jeden element na stronie. Jest białe tło, wyraźny obrazek. Tutaj mamy akurat zwierzątka i tutaj też pokazujemy dziecku właśnie, co to jest i, i, i jakie dźwięki wydaje, więc taka bardzo prosta i fajna książeczka, fajne ilustracje. Młoda, muszę Wam powiedzieć, że jest zainteresowana. Także to są zwierzątka, a tutaj są takie przedmioty codziennego użytku. Tu jest auto, klocki, telefon. O, i dziecko, które, na, na, na widok którego moja córka bardzo się cieszy. One nie były drogie. E, jeszcze zamawiałam kilka innych pozycji i one chyba kosztowały około osiem złotych i zamawiałam je, jeżeli się nie mylę, na księgarni internetowej Tanis. Chyba tak. Także takie książeczki. Dojechaliśmy do mieszkania. Mila tutaj szaleje. Opanuj się, dziewczyno, opanuj się. Mamy sypialnię. Mamy kuchnię. O, proszę bardzo, nawet jest zmywarka. Całkiem spoko. I uwaga, mamy jeszcze salon. Także na wypasie mieszkanko w Gdyni. Bardzo przyjemnie. Na Airbnb, także polecam. B. Podoba Ci się? Tak? Urlopik zaczynamy tak. Picką?
I piwkiem.
Piwkiem?
Mhm. Chcesz frytę?
Mm. Siedzimy sobie na plaży, pogoda jest całkiem przyjemna. E, jak wyjdzie słońce, to jest naprawdę tak ciepło, że można zdjąć bluzę. E, trochę wieje, ale jest całkiem fajnie. Leżymy sobie, bawimy się tutaj. O, proszę. Wdychamy jod, a tam jest Mila. Mila, pokaż się.
Ile?
Mila, idź stąd. Jak to się je? Mm, to jest taka tłusta ryba. A, dobre. O, to jest dobre, no. Nie tylko Mila sępi. Przyszły kolejne dwa.
Gawrony tu są.
Gawrony.
Gawrony.
Mila, i co, dał ci pan trochę? Biedna, ona liczy na coś.
Ile to? sześćdziesiąt złotych za kilogram.
Mm.
Rozbój w biały dzień. Żeby pies takie rarytasy wpierdzielał. Dobre, Mila? Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zbieramy się na wycieczkę do Gdańska. Pogoda nam się trochę zepsuła, bo jakieś tutaj chmury wyszły, ale to nic. W planach mamy zjeść coś dobrego, spacer, spotkanie ze znajomymi, także mimo wszystko zapowiada się całkiem przyjemny dzień. Zamówiłam sobie wege burgera, na którego musiałam dosyć długo czekać, bo składniki musiały dojechać z innej restauracji. Zabieram się za jedzenie, sprawdzimy, czy warto było czekać. I my już z powrotem w Warszawie, wróciliśmy do domu. Wyjazd był bardzo udany. Jedyny minus tego wyjazdu jest taki, że trzeba było wracać, że trwał trochę za krótko, bo jednak cztery dni to tak y, czuję się niedosyt. Zwłaszcza, że na koniec pogoda zrobiła się super letnia, było słonecznie, pięknie, aż żal było wyjeżdżać. Więc następnym razem jednak y, będziemy myśleć o takim wyjeździe raczej pięcio-sześciodniowym, żeby tak trochę na spokojnie tam móc posiedzieć i się tak wychillować, zrelaksować, już totalnie nie myśląc o powrocie. Ale generalnie było naprawdę super, y, folgowanie, dużo jedzenia, gofry, lody, czyli kwintesencja pobytu nad morzem, y, rybka, pizza, burgery, po prostu pod korek. Więc teraz troszeczkę trzeba się wziąć za zdrowsze odżywianie. I jeszcze muszę Wam polecić pyszne pączki. Jeżeli lubicie pączki, to koniecznie musicie zajrzeć do Ponczusia, bo tam naprawdę są fantastyczne pączki, ciepłe, bardzo duży wybór smaków. Tylko pamiętajcie, że jest to pączuś, bo obok jest pączkarnia. My w tamtym roku się nacięliśmy, bo pączki wyglądały bardzo ładnie w tej pączkarni, ale były zimne i suche, więc nie polecam. Kawałeczek dalej jest pączuś z tradycjami. Naprawdę pyszne pączki, jeżeli lubicie, to musicie koniecznie spróbować.
I co? I y, mnie czeka rzeczywistość y, taka powyjazdowa, czyli rozpakowywanie rzeczy, pranie, y, sprzątanie, układanie, y, czyli nic przyjemnego. Nie wiem, co gorsze, czy pakowanie, czy rozpakowywanie, chyba to drugie. I w planie mam jeszcze przejrzeć ubrania na jesień, zrobić taki porządek w szafie, zobaczyć, co mam, czego mi potrzeba, bo niestety już jesień się zbliża, już czuć w powietrzu, więc trzeba to też yy, mieć w głowie i zrobić. Yy, I kończę tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Yy, jak już tak się rozkręcam, to może yy, pójdę za ciosem i nagram kolejnego właśnie z przygotowaniami mm, szafy na jesień. Zobaczymy, może mi się uda, może jakiś foodbook. Generalnie w głowie mam sporo takich pomysłów, ale zobaczymy jak z realizacją. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!